Fabrykę płytek ceramicznych grupy Tubądzin odwiedził wczoraj premier Mateusz Morawiecki. Premier obejrzał zakład w łódzkiej specjalnej strefie gospodarczej, który produkuje rocznie ponad szesnaście milionów metrów kwadratowych płytek sprzedawanych w blisko czterdziestu krajach świata.
Szanowni Państwo, przede wszystkim chciałem bardzo serdecznie pogratulować, podziękować pracownikom, kierownictwu tego zakładu, naszego zakładu, który produkuje kafelki, firmy, która jest firmą polską, z polskim kapitałem, przedsiębiorstwa, które kupuje też swoich konkurentów za granicą, na przykład w Niemczech, a więc dorobiliśmy się już takich firm, które mają swoją wartość, znają swoją wartość, mają swoją siłę kapitałową i są w stanie również ekspandować na rynki zagraniczne.
Panie premierze, co pan szczególnie zapamięta z tej fabryki ceramiki Tubądzin?
Szczególnie zapamiętam tą relację między pracownikami, kierownictwem i w jaki sposób widzą ludzie nadzieję swoje na przyszłość, bo to jest dla mnie najważniejsze, żeby wynagrodzenia w Polsce mogły rosnąć, to firmy muszą stawać się coraz bardziej konkurencyjne, muszą coraz więcej inwestować. Inwestować również w ciągi technologiczne, bo dzięki temu produkcja na jednostkę towaru, w tym przypadku płytki ceramicznej, metr kwadratowy, tutaj w zakładzie produkuje się, czy w całym, a w całej firmie czternaście milionów metrów kwadratowych rocznie. W tym przypadku tanieje produkt, jeżeli jest dobrze wdrażana automatyzacja, robotyzacja, ale ludzie, którzy pracują przy tych produktach, muszą zarabiać coraz więcej. Dlatego płaca minimalna, którą my co roku określamy, rośnie zdecydowanie i w przyszłym roku od pierwszego stycznia urośnie ponownie co najmniej do poziomu dwa tysiące czterysta pięćdziesiąt złotych.
Premier Mateusz Morawiecki ogłosił oficjalnie w Ozorkowie obniżenie od pierwszego października podatku P I T z osiemnastu do siedemnastu procent.
Jesteśmy w stanie teraz obniżyć koszty pracy łącznie o ponad siedem do ośmiu procent, o jeden punkt procentowy z osiemnastu na siedemnaście, ale też podwyższenie kosztów uzyskania przychodów, które były nieruszane od parunastu lat. Z tysiąc trzysta trzydzieści pięć złotych rocznie na trzy tysiące złotych rocznie. Te wszystkie zmiany podatkowe spowodują, że w kieszeni każdego pracownika w Polsce tylko ten ruch, ta zmiana, którą wdrażamy od pierwszego października tego roku, spowoduje, że zostanie rocznie kilkaset złotych w portfelu, w zależności od tego, kto ile zarabia. Oczywiście mogą to być większe środki.
W stosunku do swojej, swojego wynagrodzenia brutto obecnie.
Rada Ministrów przyjęła projekty ustaw zakładające obniżenie podatku P I T oraz podniesienie kosztów uzyskania przychodów dla pracowników. Nowe rozwiązania mają obowiązywać od pierwszego października, choć wcześniej planowano wprowadzenie tych zmian dopiero od początku przyszłego roku.